Brawo dla Tyma! Dobrze, mu włóż do uszu.
Twoim zadaniem będzie, przeprowadzę z tobą wywiad. Musisz użyć swoich zdolności telepatycznych oraz umiejętności czytania z ruchu warg, aby odpowiedzieć na moje pytania. To jest eksperyment. Proszę bardzo.
On ma mini uszy.
Nie no, weź!
Już, już miała.
Co? Widzę, że mnie słyszysz. Dobrze, dziękuję. Okej, mamy do ciebie pierwsze pytanie. Jak ci się ogółem podoba tutaj obóz na Bielicach?
Ja ogólnie to lubię kotlety i ziemniaki, i dobrą surówkę, i marchewkę lubię. I lubię jeździć na snowboardzie.
No to widzę, że obiady tutaj ci bardzo smakują, prawda? Kotlety są bardzo dobre. A i lubisz jeździć na snowboardzie, tak. Z kim najbardziej lubisz jeździć na snowboardzie? Może wiesz, masz kogoś.
Nie, nie, z Czarkiem mnie nic nie łączy.
Czyli poza snowboardem nic, nic nie tego, tak?
Tak, Łukasza też lubię. W tym miejscu, bo wiem, że chodzą pogłoski, że no tam ja, Czaro, a Łukasz to jest kolega z pokoju w sumie, ale...
Rozumiem, tylko koledzy z pokoju. Chwila, pytanie od publiczności. Okej, jest pytanie tajne od publiczności. Dziewczyny pytają się, która z tych pięknych niewiast tutaj, no wiesz, twoje największe zainteresowanie zwróciła uwagę.
No to do szpitala ze mną jechała Litka, Paweł ze mną jechał i Czarek. No i w ogóle Litka się strasznie bała. Siedzę, jak szliśmy na rentgen, to sobie zażartowałem, nie? Tak żartowałem, że może mi amputują, to wtedy Litka tak się przestraszyła, że nie wiedziała, co robić, ale w sumie cieszyła się, że mam trochę poczucia humoru. To wszystko.
Czyli mówisz, że Litka lubi chłopaków z poczuciem humoru, ale wiesz, że ona ma męża.
Nie, auto strasznie po wybojach jeździło i Arek się śmiał, że ma lepsze auto i tak strasznie bujało, nie wiem, to dziury w Bielicach były i dlatego wolno jechaliśmy.
Rozumiem, czyli mieliście niezłą przygodę. Dobrze, dziękuję panu.
Czy mnie słyszysz?
Co ty mówisz?
Dobrze, słyszysz mnie. Okej, pierwsze pytanie. Jak podoba ci się tutaj w Bielicach tak ogółem?
Możesz powtórzyć? Bo nie usłyszałem, no.
Chętnie byś powtórzył obóz. No, wiedziałam, że tak, no fajnie. A co ci się
Jak mówisz do mnie, to patrz na mnie, dobra?
Okej, patrzę, będę mówić wyraźnie. Co ci się najbardziej tu podoba, albo kto?
Ja najbardziej lubię naleśniki, ale...
Naleśniki. Kolejne potwierdzenie tego, że obiady tu w Bielicach są bardzo dobre. Dobrze, a z kim najbardziej lubisz chodzić na obiad?
No, nawet mi się podoba, ale wolę nad morzem, wiesz co?
Czyli podoba ci się tutaj jakaś dziewczyna, dobrze, ale nie chcesz powiedzieć kto.
Co?
To inne pytanie. Czy lubisz sport zimowy?
Bardzo. Lubię jeździć na nartach, ale na desce nie lubię, bo nigdy nie próbowałem.
To może czas spróbować, może ktoś cię nauczy. Słyszałam, że Trusiek nieźle zdaje radę.
Z letnich sportów to lubię rowery, co nie?
Na rowerach też jeździ, no proszę. To możecie się skumać, dogadać, tak jest.
Mówisz, że pływa?
Może i pływa. Widzę, że wiesz więcej ode mnie o Truśku. Czy mnie słyszysz?
Co?
Dobrze, czyli wszystko się zgadza, okej. Pierwsze pytanie. Jak ci się tutaj w Bielicach podoba?
A już mam odpowiadać? No to tak, no. Tymek jest fajny, ale osobiście wolę Łukasza, nie? Śpi pode mną, to jest fajne.
No już słyszeliśmy tutaj nieco nieco o tych historyjkach. Takie różne Dobrze, pytanie.
Ja mam pytanie do niego. Czy wystarczało papieru toaletowego w męskiej toalecie?
Nie, nie, naleśników nie lubię.
Rozumiem, że zamiast papieru są naleśniki, to nie za bardzo panu odpowiada.
Tak, nosiłem kiedyś spódniczki, jak byłem mały i bawiłem się lalkami.
Rozumiem, czyli jakaś trauma z dzieciństwa, tak?
Mogłabyś powtórzyć?
Nie. Okej, następne pytanie. Lubisz jakieś sporty zimowe, coś tego, z deska, narty?
Nie, nie, ja wolę pływanie, wiesz, to mi bardziej odpowiada.
No to już możecie się umówić tutaj. Trusiek słyszałam dzisiaj, że dobrze pływa, więc...
No, chciałbym być taki jak Tomek, ma fajną koszulkę. Lubię jego kaloryfer.
Okej. Dobrze, rozumiem. Jeszcze jedno pytanie. Usłyszałam jakieś plotki, Tymek, Łuki, a co z dziewczynami?
No, też mi się podobasz.
Słyszysz coś?
Słyszę wszystko doskonale.
I tak ma być. Czy ktoś ma pierwsze pytanie?
Ja. Kurczę, wyleciało mi z głowy.
Ja mam pierwsze pytanie. Czy pastorze, czy na w ogóle kazaniach pastor mówi prawdę i tylko prawdę, bo my tak nie mamy w ogóle, nie wiemy, czy to jest, jak to wygląda w ogóle.
No za każdym razem, kiedy spoglądam w lustro, podziwiam swoje piękne ciało i nie mogę się nadziwić, że taki młody mężczyzna, a ciągle tak dobrze się trzyma. Także muszę przyznać, że mam nadzieję, że jak będę dobiegał 40 albo jak już będę po 40, to będę wyglądał przynajmniej tak samo dobrze jak teraz.
Ja mam.
Dziękujemy.
Rachel ma.
Ja mam.
Zadaj!
Idź dalej tam w
Ty mam.
Czy praktykuje pastor w swoim życiu kazania o klozecie?
Częściej niż ten jeden raz w Bielicach?
No, gdybym miał wzrost Tymka, to może byłbym w stanie grać na gitarze, ale tak nie mam, no i rączki mam trochę za krótkie i tak jak łapię gry, to potem już nie jestem w stanie w te struny uderzać. Troszeczkę się gubię.
Jaka piosenka leci!
No jak mój syn podrośnie, to byłoby fajnie, żeby tańczył tak jak Antek tańczy. Może żeby był w stanie stanąć na głowie. Może sobie krzywdę nie zrobi. Jak sobie zrobi, no to co, no trzeba będzie dobić, nie?
Nie wiedziałam, że mam tą piosenkę na telefonie, ale...
Jeszcze?
Ma ktoś jeszcze?
Leon ma!
Rachel.
Bo nie wytłumaczyłeś, jak to jest z pisuarami. Czy mógłbyś nam teraz zaprezentować i jakoś opowiedzieć o tym?
Ale tak zademonstrować, jakoś z pokazywaniem.
No jeśli chodzi o ruchy, ja myślę, że Rachel bardzo dobrze się rusza. No jest parę dziewczyn, które tutaj się naprawdę dobrze ruszają. Ja tak próbowałem z Przemem, ale mam taką zdolność, że nam biodra sztywnieją. Jak nam biodra sztywnieją, to później też ramiona nie chcą się ruszać, bo w naszym wieku to już po prostu to wszystko takie obolałe i trudne do tego, żeby się ruszać. Naprawdę trudno nam się ruszać.